Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem mam wódkę z Lidla Korol czterdzieści procent, półlitrowa butelka. Taka trochę, mm, jak to powiedzieć, inna niż wszystkie inne na półkach w Anglii, bo jest mniejsza, jest półlitrowa. To nie jest zero przecinek siedem. Wyróżnia się. Poza tym całkiem fajny design butelki. Tutaj takie kwadraciki wypukłe. Tu mamy imperialnego rosyjskiego orła. No i mamy Korol, e, czyli król, powiedzmy, nie? No nie powiedziałbym, żeby ta wódka była królem wódek. Zdecydowanie lepsze. Ta jest po prostu za tania, żeby była najlepsza, ale nieważne. To przekręcone ry wygląda jak ja rosyjskie. Daje sygnał oczywiście, że to jest rosyjska wódka. Ale wódka <laughs> nie jest rosyjska. Jest niemiecka. Eckerts Wacholder, Wacholder. E, Toli Germany. Czyli mamy niestety niemiecką wódkę w niemieckim supermarkecie udającą rosyjską. E, no cóż, można by powiedzieć, że oczywiście jest sporo um, rosyjskich imigrantów jeszcze z czasów rewolucji, e, destylatorów, którzy robią wódki na całym świecie jako rosyjskie, tak jak Smirnoff na przykład, czy, czy Berlin Wodka. E, no, także może pod to się podczepiają. Nieważne. E, także butelka ładnie wygląda. Tu już mam nalane. Wygląda jak wódka. No cóż tu, cóż tu mówić, to nie jest jakiś... To jest czysta wódka, także klarowna, nie ma problemu. Aromat jest, muszę powiedzieć, że taki delikatny. E, czuć alkohol, nawet można by powiedzieć, że zbożowy. Jest przyjemnie, delikatnie. E, jakby takie jakieś nutki ziołowe, ale może nie, może mi się tylko zdaje. Nie, no alkohol tutaj zdecydowanie przeważa, ale jest delikatnie, przyjemnie. E, pachnie jak wódka powinna pachnieć. <clears throat> Dobrze, to przejdźmy do najważniejszego, czyli do oceny smaku. Wasze zdrowie.
Hmm. Przyjemna, kremowa. E, zdecydowanie czuć zbożowy alkohol. E, troszkę jest takich pieprzowych akcentów. E, jest rozgrzewanie w, w gardle. Przyjemnie. Jest też taki jakby leciutki, perfumowany e, akcent, ale przyjemnie. Może lekka, jakby, to jest właśnie pomieszane. Lekka ziołowość z tym perfumowanym akcentem. Tylko nie wiem, co to dokładnie jest. E, ale jest przyjemnie. E, dosyć fajna, delikatna, e, niezwykle pijalna wódka. E, no jest oczywiście troszkę tego e, gryzącego alkoholu, ale nie dużo. E, no muszę powiedzieć, że całkiem, całkiem. E, zdecydowanie przyjemna w odbiorze. E, fajna będzie do koktajli. Mi się wydaje, że za tą cenę jest wspaniała wręcz. Także warto spróbować. Szczególnie jak jest przeceniona. Nie wiem, ile to w Polsce kosztuje e, i czy jest dostępna, ale wódka jest dobra. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się ta wódka. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie!